EULEO od dwudziestu lat pomaga małym i średnim firmom w zachowaniu płynności finansowej.
Przy współpracy z Małopolską Agencją Rozwoju Regionalnego spółka EULEO Wierzytelności miała możliwość wzięcia udziału w projekcie Lider H R, zarządzanie zespołem wielopokoleniowym. Moją rozmówczynią jest dzisiaj specjalistka do spraw H R Magdalena Pałaszewska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na czym polega zarządzanie zespołem wielopokoleniowym?
Zarządzanie zespołem wielopokoleniowym to element zarządzania różnorodnością. Polega na zarządzaniu zróżnicowanym wiekowo zespołem pracowników przy uwzględnieniu ich specyficznych potrzeb, możliwości i kompetencji. O tym, do jakiego pokolenia przynależymy, decyduje nie tylko rok urodzenia, lecz także wspólnota doświadczeń kształtowanych przez konkretne społeczeństwo.
A co natomiast skłoniło spółkę EULEO do wzięcia udziału w projekcie?
Stwierdziliśmy, że projekt idealnie wpisuje się w nasze potrzeby. Spółka EULEO posiada zespół pracowników zróżnicowany wiekowo. Mamy pracowników zarówno z pokolenia X, Y, jak i Z. Naszym celem w zakresie zarządzania wiekiem było stworzenie środowiska pracy przyjaznego dla pracowników w każdym wieku, zwiększenie wśród nich poziomu integracji oraz utrzymanie kadry pracowniczej na stałym poziomie.
W jakich obszarach zostały wprowadzone zmiany?
Wyznaczyliśmy sobie cztery główne obszary. Obszar rekrutacji, planowania i rozwoju kariery zawodowej, motywowania i oceniania, ochrony i promocji zdrowia oraz ergonomii miejsca pracy. Jeżeli chodzi o rekrutację, zmodernizowaliśmy działania związane z realizacją poszczególnych etapów procesu rekrutacyjnego. Wdrożyliśmy rozwiązania pozwalające na efektywne prowadzenie procesu selekcji oraz optymalizację czasu pracy poświęconej na działania z tym związane. Wprowadziliśmy mechanizmy pozwalające na zespołową realizację celów z uwzględnieniem aspektu budowania i wzmocnienia dobrych relacji pomiędzy członkami zespołu. Opracowaliśmy również narzędzia związane z planowaniem i rozwojem kariery zawodowej. Wprowadziliśmy czytelną i jawną skalę ocen dotyczącą przyrostu kompetencji. Jeżeli chodzi o motywowanie i ocenianie, zależy nam na efektywnym motywowaniu naszych pracowników do pracy, jak i również do rozwijania swoich kompetencji, na przykład poprzez uczestnictwo w szkoleniach. Chcemy na bieżąco badać poziom satysfakcji u naszych pracowników oraz dokonywać pomiaru skuteczności poszczególnych komponentów systemu motywacyjnego w zależności od grupy wiekowej. Ze względu na branżę, w jakiej pracujemy, większość naszych pracowników jest narażona na stres podczas wykonywania swoich codziennych obowiązków. Dlatego opracowaliśmy rozwiązania pozwalające na jego redukcję, dzięki czemu unikniemy przeciążenia pracą, spadku motywacji oraz ich efektywności.
Jakie korzyści płyną z wzięcia udziału w projekcie Lider H R?
Przede wszystkim mogliśmy poznać zagadnienie związane z rodzajami pokoleń występujących obecnie na rynku pracy. Znamy różnice, jakie między nimi występują, ich mocne i słabe strony, jak i również ich oczekiwania względem pracodawcy oraz wartości, które są dla nich ważne.
Dzięki zdobytej wiedzy na temat różnic międzypokoleniowych wiemy, w jaki sposób docierać do pracowników z poszczególnych grup wiekowych, począwszy od przeprowadzenia procesu rekrutacji, po efektywne zarządzanie całym zespołem. Wiemy między innymi, w jaki sposób odpowiednio redagować ogłoszenia o pracę, przeprowadzać rozmowy kwalifikacyjne, jak i wdrożyć nowego pracownika na stanowisko. Poznaliśmy techniki motywacyjne, system badania satysfakcji oraz wszelkie inne narzędzia prowadzące do polepszenia funkcjonowania działu H R w naszej spółce z uwzględnieniem potrzeb każdej grupy wiekowej wśród pracowników. Serdecznie dziękujemy Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego za możliwość wzięcia udziału w projekcie oraz za przekazanie fachowej wiedzy z zakresu H R.
Ja również dziękuję za wypowiedź. Moją rozmówczynią była Magdalena Pałaszewska, specjalistka do spraw H R. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.